Uszanowanie, stalkerzy, to ja mam dla was ważny komunikat. Widzicie? Tutaj na ścianie znajduje się link do streama. O, dokładnie tutaj. Tu w tym miejscu. Musicie teraz wejść. Teraz dzieje się transmisja, bo inaczej was dźgnę. Rozumiecie to? Dobrze, więc ogólnie rzecz biorąc witam. Jest to opening edycji limitowanej gry Stalker 2 Serce Czarnobyla. I powiem wam, że to jest chyba jedyny produkt, na który czekałem od dłuższego czasu. Jeśli mam być szczery, to w sumie no, nic tak do mnie nie krzyczało jak to. Macie rzadką szansę zobaczyć moją twarz, nie zamierzam jej cenzurować, więc no, cieszcie się. Udanych łowów, stalkerze. Tak wygląda samo pudełko, jest elegancko zapakowane, chociaż no, przyszło no, tylko w kartonie, tak? Nie było żadnego dodatkowego zabezpieczenia. Na szczęście w podróży nic się nie stało. Teraz ostrożnie, nie wolno tak dźgać, jakbyście próbowali to prawym przyciskiem myszy zniszczyć w stalkerze jak pudło. Trzeba delikatnie znaleźć taki rowek specjalny, podważyć, a później to już cała folia sama schodzi. Z racji tego, że no, do samego streama mam raptem jakieś 14 minut, to muszę zrobić to wszystko w jednym podejściu. A zauważyłem, że mówienie w masce bardzo dobrze się nagrało, dlatego muszę zrobić voiceover na kolejnej ścieżce audio. Więc ja już znam zawartość, Gareciarz z przyszłości, który to komentuje, natomiast ten, który odpakowuje, no ma niezłą zabawę. Powiem wam szczerze, ja z zawartości jestem zadowolony, jak za te pieniądze, które zapłaciłem, to jest to w sumie spoko kolekcjonerka. Nie jest to wiadomo ta najwyższa, najbardziej deluxe, gdzie macie jakiś plecak i tak dalej, no ale przekonacie się. Oczywiście maska, którą mam na twarzy, nie jest w zestawie. Więc tak, mamy tutaj sam karton już ten wewnętrzny, bez tego opakowania, które chroniło zawartość. I w środku pierwszą rzeczą, jaką zobaczycie, szkoda tylko, że kamera lepszego fokusu nie łapała, ale to i tak najlepszy aparat, jakim dysponowałem, więc mam nadzieję, że jakość wideo wam siądzie. Więc mamy kopertę. Kopertę, w której jest bardzo dużo zawartości. Bardzo dużo zawartości. Jest wypakowana plakatami, mapami, naszywkami. I pierwsze z tego co wiem chyba wyciągnę właśnie naszywki. I skoro zobaczyłem, że jest naszywka wolnego stalkera, to znaczy, że będą pewnie jeszcze inne. No i nie uwierzycie, jakie się trafiły. Trafiła się naszywka również wolności, jednej z lepszych frakcji, która rzeczywiście dba. Więc tutaj Gareciarz jest bardzo zadowolony. Jest swoboda, jest monolit.
Придет время, избранные спасутся, монолит даст им совершенство. Никому не верь, кроме монолита и братьев твоих.
Nikomu nie wolno ufać poza braciom z Monolitu.
Никому.
A wiem, że włóczęga będzie w Stalkerze 2, więc jest to dla mnie tym bardziej wartościowa naszywka, bo w końcu może uda nam się pomóc naszym kolegom z Monolitu. I tu mamy bardzo duży, ładny plakat w niestandardowym formacie, bo zazwyczaj plakaty są takie od góry do dołu, niż bardziej na długość, a tutaj mamy w postaci takiego obrazu, który można byłoby pokazać. Mam nadzieję, że kamera to ujęła, bo się specjalnie odsunąłem, żeby pokazać ogrom tego, bo jest to szerokie. No i na całe szczęście mam bardzo duży, biały tutaj. No, idealnie, Garecik, pięknie. Powiem wam szczerze, że jakość wykonania i materiał jest naprawdę przyjemny w dotyku. Jeśli mielibyście jakąś antyramę czy cokolwiek, żeby to rzeczywiście jakoś oprawić i powiesić, super. No i teraz tak, mapa, którą dostajemy razem z pudełkiem. Nie wiem teraz, czy tylko ją dobrze pokazałem, bo jak się domyślacie, widziałem same plamy w tej mojej masce, więc parę razy przekładałem to góra, dół, góra, dół, szukając, bo mówię, kurna, no nic nie widzę, nie wiem, może to tylko jakiś taki fajny kawałek papieru czy coś. Ale nie, no, jest to mapa z rozrysowanymi rzeczami. Więc tutaj no niestety przegrałem z systemem powietrza. Dobrze, że filtrów nie miałem. O, dołk, patrzcie, co się robi z dołkiem. To się robi. No, tyle jest warta powinność. Siedzi sobie bezpiecznie w barze, a to wolność pilnuje przy barierze, żeby monolit się nie wdarł. Co tam kolejnego wyciągniesz, Garecik? O, jednak pokazałeś mapę. Super, tylko że bokiem. No ale at least you tried. Liczy się, liczy się. No i mamy pudełko. Pudełko z wiadomą zawartością, ale... I właśnie, to jest steelbook jeszcze. Czujecie ten metal? Jest to coś naprawdę fajnego. Oczywiście pokazałem do kamery klucz aktywacyjny gry, także no przeproszę, ale wybluruję to od razu, bo... No brawo dla mnie. I teraz chyba dopiero z kciukiem zasłoniętym pokażę, tak? Brawo, dobra robota, no. Więc dostajecie taką ładną karteczkę. Kerdla. <laughs> Nie wiem, czemu pokazywałem to tak z boku, no widzicie, no musicie mi uwierzyć, że jako Gareciak improwizuję, tak? No nie mam jakiegoś poważnego studio, super Sony, Lumixa czy czego tamkolwiek, tylko robię to, z czym mogę i w porównaniu do openingu i unboxingu mikrofonu, no to myślę, że jest o wiele większy postęp technologiczny, jeśli o to chodzi. W każdym razie z mojej strony ja go odczuwam, jeśli chodzi o jakość wideo, jakość audio na pewno też. I dostaliśmy pocztówkę, piękną pocztówkę. Tutaj z piękną treścią, złapał się fokus? Złapał się. Zajebiście. Będziecie mogli sobie zapauzować i przeczytać. To jest ogólnie list z podziękowaniami od twórców gry, no i ja powiem szczerze, że taką pocztówkę, no to mógłbym sobie powiesić.
Mam jeszcze w rękach kartę wstępu do zony. Niestety, z tego co w miejscu na zdjęcie jest napisane, no ona się już niestety przedawniła i na nią nie wejdziemy. Tu mamy jeszcze piękny zestaw naklejek. Oczywiście jest karabin Gaussa. I teraz tak, trzeba wyciągnąć to ogólnie, bo myślałem, że nie będzie widać tego, co tutaj jest na tym. Ale jak się trochę posiłuję tymi swoimi łapskami, tak żeby nie uszkodzić, no to macie piękny permit, wejście. No niestety ten fokus się nie chciał za bardzo łapać. No ale w każdym razie z tą kartą możemy wejść wszędzie, nie musimy płacić majorowi Kuźniecowi żadnej tutaj opłaty, żadnych tantiemów z tego tytułu. Ja nie zauważyłem, że mamy tutaj jeszcze poza krzemieniem do wykrzesania sobie iskier i ogólnie multitoolem z otwieraczem do jakichś, zakładam, puszek i nie tylko, z linijką. No i to bardzo dobry pomysł, żeby nad mapą odpalać iskry. Ale jest w każdym razie jak najbardziej tutaj u góry. No, pokażesz? Pokażesz, pięknie. Także jest taki fajny multitoolek. Do góry nogami, ale próbował, próbował, tak? Liczy się. Musicie mieć to w sercu, że John Garett próbował. No i mamy jeszcze nieśmiertelnik i teraz odtworzymy słynną scenę z włóczęgą. Jaki zadowolony, że będzie mógł to zrobić, że da te nieśmiertelniki do ręki. I teraz monolog taki. Kim jesteś, Skifolu? Nie przeczytasz i tak tego. No jest napisane po prostu Stalker 2. Ile frajdy. I teraz najważniejsza rzecz, wsadzenie sobie filtra, znaczy, przepraszam, siliki <laughs> do filtra. I on mi wlazł później do środka. Wiecie, jak ciężko było to wygrzebać? Jak wdychanie krzemionki jest niezdrowe? No ale to wszystko. To całe pudełko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli coś tutaj będzie jeszcze do wycięcia, no to na razie pamiętajcie, tutaj macie wejście, link do streama w opisie i na ścianie też. Klikać, klikać, bo was zadźgam, bo was dźgnę nożem, rozumiesz? Nożem w gardło. Sidor, będzie tak! Klikaj! Już! No. O, pięknie. I to tyle.